Zaczynamy podsumowanie dnia w ESKA T V News. Adrian Harasim, zapraszam. Wakacyjny kawałek Rity Ory. Wokalistka już czuje lato. Kilka dni temu w sieci ukazał się najnowszy teledysk Brytyjki do pozytywnego kawałka I Will Never Let You Down, który jest murowanym kandydatem na przebój nadchodzących wakacji. Na razie jednak nie wiadomo, czy energetyczny utwór zapowiada kolejny album piosenkarki.
I will never let you down. Oh, oh, I will never let you down. Oh, oh, I will never let you down.
Kendrick Lamar z Alicią Keys. W sieci pojawił się już zapowiadany od kilku tygodni kawałek It's On Again, który promuje kolejną odsłonę przygód Spidermana. Utwór wykonują wspólnie Alicia Keys i Kendrick Lamar, a na ścieżce dźwiękowej usłyszymy także między innymi Pharrella oraz muzykę od słynnego Hansa Zimmera. Film Niesamowity Spider-Man dwa trafi na ekrany polskich kin już dwudziestego piątego kwietnia. Jak wiadomo, nie każdy lubi latać samolotem, ale niektórzy mają szczęście. Oto na przykład jak wygląda lot z całą obsadą musicalu Król Lew. Chyba nie ma nikogo, kto by nie znał tych przebojów. A potem to już tylko Hakuna Matata i lot na pewno będzie udany. Pharrell jako sędzia. Wokalista nie zamierza oczywiście zamienić kariery muzycznej na salę sądową. Piosenkarz będzie za to wydawał wyroki muzyczne. Artysta dołączył bowiem do składu jury kolejnej amerykańskiej edycji programu The Voice. Obecnie uczestników oceniają Adam Levine, Blake Shelton, Shakira oraz Usher. Na razie jednak nie wiadomo, czyje miejsce zajmie Pharrell. Wrocławski Wromantic. Ruszyła sprzedaż biletów na festiwal Wromantic, który odbędzie się dwudziestego drugiego czerwca na Stadionie Miejskim we Wrocławiu. Na scenie wystąpi plejada gwiazd z Polski i zagranicy, między innymi powracający z nową płytą James Blunt oraz zwycięzca brytyjskiego X Factora James Arthur, a także jedna z najpopularniejszych polskich wokalistek Sylwia Grzeszczak. Częścią rywalizacji sportowców uprawiających base jumping jest oczywiście odkrywanie nowych miejsc i skakanie z nich, zanim uczynią to inni. Do tej pory niezdobytym jeszcze szczytem był dach nowego World Trade Center, czyli Wieży Wolności. Do tej pory, bo właśnie pojawił się ten film.
You ready?
Yep.
Have a good one, brother. You too, man.
Choć trwało to kilka sekund, trzy miliony widzów na YouTubie powiedziało warto. Artur Rojek w trasie. Wokalista wyruszył w tournée promujące jego pierwszy solowy krążek. Trasa, która rozpoczęła się czwartego kwietnia we Wrocławiu, obejmie siedem największych polskich miast, a najbliższe koncerty odbędą się dwunastego kwietnia w Łodzi oraz dzień później w Gdańsku. Debiutancki album Rojka zatytułowany Składam się z ciągłych powtórzeń ukazał się w sprzedaży czwartego kwietnia. Kolejny singiel Young Stars Festival. Poznaliśmy kolejną młodą gwiazdę nadchodzącej imprezy. Tym razem poznański festiwal promuje utwór Nakręceni zespołu Lies. Grupa zaprezentuje kawałek na żywo dwudziestego szóstego kwietnia na scenie Young Stars Festival, a piosenka trafi także na album Young Stars, który w sprzedaży ukaże się już ósmego kwietnia. A teraz coś dla fanów Family Guy'a. Ludzi potrafiących naśladować głosy bohaterów tego serialu jest dużo, jednak tych, którzy nimi śpiewają, po prostu musimy wam pokazać. Oto Peter, Stewie i kilka innych postaci w wielkim przeboju Pharrella Williamsa.
I don't care, baby, by the way. My God. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy.
Clap along if you know what happiness is to you.
Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Jak widać, Happy jest po prostu nieśmiertelne. Piętnastolecie firmy Prosto. Jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich marek wywodzących się z kultury hip-hopowej obchodzi w tym roku swoje piętnaste urodziny. Z tej okazji fanów Prosto czeka wiele atrakcji, a pierwsza z nich ujrzy światło dzienne już wkrótce. dwudziestego szóstego kwietnia w sprzedaży ukaże się ekskluzywna składanka w limitowanym nakładzie, na której znajdzie się piętnaście kawałków przekrojowo prezentujących dorobek wytwórni Prosto. Fryderyki dwa tysiące czternaście. Jubileuszową dwudziestą piątą galę rozdania nagród polskiego przemysłu muzycznego poprowadzi Tomasz Kammel oraz jedna z najlepszych polskich wokalistek, Kaja. W tym roku po raz pierwszy w historii impreza będzie dostępna dla fanów, którzy mogą kupić na nią wejściówki. dwudziestego czwartego kwietnia na scenie w warszawskiej sali kongresowej wystąpią najpopularniejsi polscy artyści, między innymi Brodka, Edyta Bartosiewicz oraz Dawid Podsiadło.
O tym, co robią nasze psy, gdy wychodzimy z domu, nie wiemy. Niektórzy, sądząc po skali zniszczeń, mogą się tylko domyślać, więc montują ukrytą kamerę. Psy są jednak przebiegłe i choć zajmuje im to trochę czasu, w końcu mogą ją dostrzec. Ich reakcja nie pozostawia żadnych wątpliwości. I już wie, że nie ma nawet co udawać, gdy pan wróci do domu. Majątek za płytę. Z okazji dwudziestolecia swojej działalności hip-hopowa formacja Wu-Tang zamierza wydać album w zaledwie jednym egzemplarzu. Jak się można było spodziewać, zainteresowanie krążkiem jest ogromne, a oferty kupna już zaczynają napływać. Lider grupy, R Z A, zdradził, że jeden z fanów zespołu jest w stanie zapłacić za płytę, uwaga, pięć milionów dolarów. Powrót Kory. Była wokalistka kultowego zespołu Maanam, która przez ostatnie miesiące walczyła z ciężką chorobą, wraca na scenę. Jak poinformowała jej menadżerka, Kora czuje się już o wiele lepiej i nie zamierza kończyć kariery muzycznej. Zamiast tego artystka planuje wydać nowy krążek, a latem wybiera się w plenerową trasę koncertową. Ryby to podobno zwierzęta domowe, z którymi nie można się pobawić. Nie da się ich pogłaskać i można je tylko oglądać. No i oczywiście jest to prawda, ale zdarzają się też takie, które uwielbiają, na przykład głaskanie. I jeszcze tylko musi nauczyć się aportować, a psy mogą poczuć się zagrożone. To było podsumowanie dnia w ESKA T V News. Adrian Harasim, dziękuję i do zobaczenia.